Witajcie. Dzisiaj pójdziemy w świat emocji i ekspresji. Wyobraźcie sobie taką scenkę. Otwierasz swoją skrzynkę listową w korytarzu i wyciągasz z niej kartkę pocztową z serduszkiem, a na odwrocie jest wypisane odręcznie coś takiego. Jak ja cię kocham całym sercem. Hmm, oj, przyjrzyj się sobie teraz jakby stojąc obok. I jak się z tym czujesz? Zostawię cię na chwilę w tym kadrze. A teraz, jak to może być postrzegane przez kogoś z boku, kogoś, kto jest mm, robotem w naszej tu rzeczywistości i chciałby przebadać twoje zachowanie. Pytanie wyjściowe. Jaka jest podstawa tego skoku emocjonalnego w obserwowanej osobie? Hmm. Dotknęła ona przedmiotu, który spowodował produkcję pozytywnego luszu. Zatem trzeba dokonać analizy naukowej tego przedmiotu. Większość z tego to procesowana celuloza, a także przebadanie składu wskazuje na inne środki chemiczne, które w drodze dokładniejszego badania wskazują na komponenty tuszu, kleju i barwniki typowe dla farb. Więc taka kombinacja chemiczna sprawia, że obserwowana osoba wyzwoliła taką reakcję emocjonalną. Zatem powstaje pytanie, czy aby zwiększyć pięciokrotnie tą reakcję, potrzeba użyć pięciu takich kartek pocztowych o takiej samej konfiguracji chemicznej jednocześnie w tym samym czasie? Drugi badacz zauważa, że tu nie chodzi o materię nośnika, ale o informację na nim zapisaną. Jeśli ten przedmiot jest jednak tylko zwykłym nośnikiem informacji doprowadzącej do takiej emocji, czy taka informacja podana pięciokrotnie na tej samej przestrzeni doprowadzi do emocji pięciokrotnie zwiększonej? Hmm, okazuje się, że nie. Bo jeśli weźmiesz książkę hmm, Matematyka dla klasy pierwszej szkoły podstawowej i przeczytasz ją pięć razy od deski do deski ze zrozumieniem, czy to znaczy, że twoja wiedza osiągnie wiedzę poziomu klasy piątej?
Emocjonalnie jest podobnie. Nic się więcej nie zyskuje. Powiedzmy, że kobieta, o, cel tego eksperymentu, dostaje jedną czerwoną różę. Czy jej emocje wzrosną pięciokrotnie po otrzymaniu pięciu róż? Albo stu? A co by było, gdyby otrzymała tysiąc? Wow! Skok emocjonalny tysiąckrotny? Kolejny aspekt, do którego obserwujący nie doszli, to jest odręczne pismo. Jest to charakter pisma, które osoba czytająca już zna. A jakby się czuła, gdyby ta informacja pochodziła od kogoś nieznajomego? Jaka byłaby jej reakcja w tym wypadku? Albo jeszcze inny aspekt, który nawet przy najlepszej analizie naukowej jest zupełnie nieuchwytny. Co czuł autor tej informacji w chwili, gdy pisał na kartce ten tekst? Jakimi intencjami się kierował? Odejdźmy na chwilę od tej scenki i spójrzcie na wszystko wokół siebie, co was otacza, nawet na swoje ubranie, w którym jesteście w tej chwili. Co twórcy tych rzeczy mieli na myśli, tworząc je? Albo aby teraz znalazły się w waszym otoczeniu? Niektóre przedmioty, jakie otrzymaliście świadomie od kogoś, jaką w sobie noszą intencję? Emocje są zapisane we wszystkim, co nas otacza. Rodzi się pytanie, jakiego typu to są emocje? Ile wagowo emocji jest w antykach, którymi niektórzy z nas tak lubią się otaczać? Ile emocji jest w ścianach domów, w których żyjemy? Czy emocje zbierane w nich przez wieki się akumulują? I czy oby nie mają wpływu na jakość naszego życia w tej chwili? Czy jeżeli sponiewiera się przedmiot codziennego użytku, to nie ma on swojej wewnętrznej duszy? I czy nie odreaguje on na tobie z powrotem? Na pewno? Czy traktowałeś jakiś przedmiot z szacunkiem i niekoniecznie dlatego, że był drogi, ale ot po prostu, że jest dla ciebie dobrym narzędziem, czy też spełnia inną funkcję użytkową i odczułeś, jak bardzo współpracuje z tobą? Jak jest poręczny i przyjemny w użyciu? Albo przyjrzyjmy się takiej scence. Woda jest nośnikiem informacji, a mówię tu o wodzie święconej przy wejściu do katedry. Wchodzący maczają palce i dotykają swojego czoła, ramion i okolic serca. Pominę sprawę bakterii i zastanawiam się nad emocjami, jakimi są przepełnieni w tej właśnie chwili.
Może wydawać się, że w tym momencie wszyscy dzielą się nimi bez względu na jakość tych emocji. Czy ten rytuał ma na nich jakikolwiek wpływ? Albo sam fakt, że robi to każdy po kolei i jakby, no, nie wypada nie powtórzyć tego podobnie jak poprzednicy przy wejściu? Albo coś dla słuchowców. Jesteście w grupie ludzi i powtarzacie jakąś mantrę w obcym języku. No, bo wszyscy to robią w tym samym czasie. Czy rozumiecie to, co wypowiadacie? Czy czujecie to? Albo śpiewacie tą samą pieśń, co wszyscy, grupowo, hmm, powiedzmy na koncercie. I nawet rozumiecie jej tekst. I podczas gdy go rozumiecie, czy nie zastanawia was ten czy inny układ słów, daleki od mowy w codziennym użytku? Wejdźmy jeszcze poziom głębiej. Co czuł twórca tekstu podczas gdy go pisał? Czy był on, załóżmy, świadomy? A może sobie coś tam popalił, czy wypił? I kolejny poziom głębiej. Jakie miał intencje, pisząc ten tekst? Dobra, wystarczy na dziś. Pozdrawiam, innowidzący.